Filipku. Filip ma około czterech pięciu lat i jest psem chyba najbardziej potrzebującym w tej chwili. Jest psem, który jest zarówno niewidomy, ale ma również padaczkę. Jego padaczka jest e, w takim stadium, w którym spokojnie w domu e, pies może żyć i może brać leki i radzi sobie bez problemu. Natomiast w schronisku jest to ogromne utrudnienie. E, to, że Filip nie widzi, e, prawie w ogóle nie utrudnia mu życia. U psów jest to zmysł, który nie jest tak potrzebny jak u ludzi, więc Filip radzi sobie naprawdę świetnie. Ale na pewno życie ma trudniejsze niż przeciętny pies w schronisku, który normalnie posługuje się wzrokiem. W tej chwili Filip bierze leki przeciwpadaczkowe, bierze je regularnie, nie ma ataków, te ataki są bardzo rzadkie, więc dom, który zdecydowałby się zaopiekować Filipem, nie miałby większych problemów związanych z padaczką. Filip jest pieskiem bardzo delikatnym, bardzo subtelnym, jest nieduży, więc nie odstrasza swoim wyglądem i swoją wielkością. Natomiast najlepiej, gdyby również trafił do domu, na którym byłoby podwórko, dlatego że przez chwilę mieszkał w mieszkaniu i no niestety, ale ze względu na wzrok i ze względu na chorobę nie za dobrze sobie radził w samym mieszkaniu, potrafił coś zniszczyć, potrafił się też w mieszkaniu załatwić, dlatego lepiej, żeby miał swój wybieg i żeby nie utrudniał życia domownikom tym, że trzeba po nim sprzątać. Ogólnie Filip jest zdrowy, odrobaczony, zaszczepiony przeciwko wściekliźnie. Tak jak widać, jego kondycja fizyczna jest w porządku, sierść w porządku, nie ma żadnych innych zmian, natomiast kwestia wzroku i kwestia padaczki no, jest tutaj najważniejsza i najlepiej, żeby Filip znalazł swoich ludzi jak najszybciej. Tak, Filip.